Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci mnie Jastrzębie.
Mimo ograniczeń w wakacje w Jastrzębiu-Zdroju najmłodsi nie muszą się nudzić. W każdy wtorek i czwartek w Parku Zdrojowym odbywają się zajęcia organizowane przez Miejską Bibliotekę Publiczną.
Biblioteka zaprasza w każdy wtorek i czwartek do Parku Zdrojowego pod inhalatorium na warsztaty kreatywni na wakacje w Parku Zdrojowym. Zapraszamy wszystkie dzieci, zwłaszcza dzieci młodsze. Podczas każdych zajęć proponujemy inną ofertę plastyczno-artystyczną. Dzisiaj na przykład mamy takie kolorowe ptaszki z tektury, które ozdabiamy plasteliną, będzie je można powiesić. Dla młodszych dzieci mamy kolorowanki. Dla każdego coś dobrego do zajęcia się podczas wakacji. Jesteśmy od piętnastej do osiemnastej, przy oczywiście sprzyjających warunkach pogodowych.
Tłumy widać także na basenie.
Na pewno jest mniej osób i to jest związane oczywiście z, z obostrzeniami. Natomiast y, nic się nie dzieje, wszystko jest zabezpieczone, dezynfekcja, stoją urządzenia dezynfekcji bezdotykowe. Y, staramy się zachować wszelkie odległości, wszystko to, co trzeba, na pewno mamy spełnione.
To nie jedyna oferta spędzania czasu na świeżym powietrzu. Ciekawą alternatywą są również zajęcia na terenie skateparku.
Każdy czwartek od lipca dzięki wsparciu fundacji możemy uczestniczyć w zajęciach dzieci, oczywiście na skateparku. To są naprawdę bardzo intensywne zajęcia, tam dzieci sobie doskonalą naukę jazdy na, na łyżworolkach, na deskorolce, na hulajnodze i powiem szczerze, tam jest naprawdę ogień, więc jeśli ktoś jeszcze nie był, to serdecznie zapraszam. Każdy czwartek do końca wakacji można cały czas doskonalić naukę na naszym skateparku.
Fani deskorolki każdego dnia spotykają się w tym miejscu.
Od szesnastej do dziewiętnastej w każdy czwartek jest Extreme City. To jest projekt e, największy w Europie szkoleń nauki jazdy na deskorolce pod okiem instruktorów e, formalnych już, którzy uczą dzieci, młodzież w każdym stopniu zaawansowania, czy to właśnie e, początkującym, czy bardziej zaawansowanym. E, jeździć na deskorolce, jeździć na hulajnogach, jeździć na B M X-ie i jeździć na rolkach.
I co w, właściwie w tej deskorolce jest takiego fajnego, co przyciąga?
Adrenalina. <laughs> Przede wszystkim. Jak robi się jakikolwiek trik, to adrenalina jest od razu większa i się cieszy strasznie człowiek, nie?
Bardzo mi się podoba ten sport. Uznałem, że trzeba w końcu się ruszać z domu. Trochę ruchu, a inne sporty jak piłka nożna czy koszykówka jakoś tak nie bardzo do mnie przemawiały.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji wychodzi także z inną ciekawą propozycją. Mowa tu o zajęciach karate. Te odbywają się w każdy wtorek i czwartek w hali Omega. Zdaniem organizatorów karate może nas wiele nauczyć.
No, przede wszystkim dyscypliny, pewnego rodzaju, można powiedzieć też rygoru, ale też no, No nie oszukujmy się, karate to jest sztuka walki. No i przede wszystkim też możemy oczekiwać po pewnego rodzaju odpowiednio długim czasie też i jakiejś obrony w różnych skrajnych, trudnych sytuacjach, gdy będzie nam zagrażało jakieś niebezpieczeństwo.
Co ciekawe, na zajęcia dzieci mogą przyjść z rodzicami.
Zawsze mi się podobało. W liceum zawsze chciałam ćwiczyć karate. No i marzenia się spełnia, nawet w tak późnym wieku.
Myślę, że tak jak koleżanka tutaj wcześniej wspomniała, dla zdrowia na pewno dzieci mają tu kondycję.
Dla kondycji.
No i oczywiście nasze dzieci też mają zajęcia, nie siedzą przed komputerami, tylko zdrowo spędzają czas.
Służymy przykładem.
Z pełną ofertą zajęć wakacyjnych w bibliotece i Mosirze w Jastrzębiu zapoznacie się na stronach internetowych tych placówek.